Witaj, świecie. Wsłuchaj się w ciszę. Wsłuchaj się w szelest wiatrów. Poczuj dotyk słońca. Czym jest transformacja piękna w swoim życiu? Bez oczekiwań. To proces, który koncentruje się na czerpaniu radości z chwili obecnej, na dostrzeganiu wartości w małych, codziennych rzeczach. Praktykuj uważność. Skup się. Doceniaj to, co masz. Zwracaj uwagę na drobne szczegóły. Uśmiechnij się. Poczuj śpiew ptaków, zapach świeżo sparzonej kawy, czy kolory kwiatów, czy odbicie wszechświata w lustrzanym jeziorze. Bądź wdzięczny. Codziennie znajdź chwilę na refleksję. Pomyśl, za co jesteś wdzięczny. Może to być zdrowie, relacje z bliskimi, być może drobne sukcesy. Kultywuj pozytywne myśli, zamiast skupiać się na negatywności. Staraj się dostrzegać pozytywne aspekty w każdej sytuacji, zamiast narzekać na upały czy deszcz. Doceniaj wszystkie korzyści przyrody, które dostajesz w bezmiarze łask wszechświata. Otwórz się na doświadczenie. Eksperymentuj z nowymi doświadczeniami. Ucz się nowych rzeczy, podróżuj, jeśli to możliwe. Nowe doświadczenia mogą przynieść niespodziewane piękno i radość. Buduj autentycznie relacje. Spędzaj czas z przyjaciółmi, którzy cię inspirują i dają ci energię, autentycznie wspierając ciebie. Wspieraj te relacje. Są źródłem ogromnego piękna w życiu.
Nie porównuj się z innymi, skup się na swoim unikalnym doświadczeniu życiowym, a nie na porównaniu się. Każdy ma swoją drogę, swoje piękno i odkrycie. Znajdź piękno w prostocie serca. Czasem najpiękniejsze rzeczy są najprostsze. Może to być moment spokoju, może to być spacer po lesie. Możesz usiąść w swoim ogrodzie, bądź parku, bądź w zaciszu swego domu. Dostrzegaj piękno w swoim życiu, bez potrzeby oczekiwań i pretensji. To poprowadzi cię do większej satysfakcji i poczucia spełnienia. Przytul swoją intencję i pomyśl, co dzisiaj postanawiasz, by z uważnością kroczyć przez życie. Ja wybieram tych, których spotykam w życiu, by inspirować się wzajemnie swoim doświadczeniem, swoim pięknem życia, uwielbiając Stwórcę za wszystko, co obdarował mnie każdego dnia. Nic nie oczekując, nastawiając się tylko na to, co najlepsze. Mój świat wie, co dla mnie dobre. On strzeże mnie i prowadzi. Niech się darzy.